Będę wymieniał trzy programy, jakich my używamy, no i jak je w praktyce jakby implikujemy, w jakie procesy u nas w firmie. Cześć drogi słuchaczu, witamy Cię w naszym podcaście Eteria Nieruchomości, w którym dzielimy się naszym doświadczeniem biznesowym i mówimy tylko o tym, co faktycznie działa oraz przynosi efekty. O inwestycjach, rozwoju i możliwościach w nieruchomościach. Jeżeli to Cię interesuje i chcesz od życia czegoś więcej, to jesteś we właściwym miejscu. Z tej strony Cezary Nocula i zapraszam Ciebie do wysłuchania. Dzisiaj, moi drodzy, poruszymy temat jakże modny, jakże gorący, jakże, no, moim zdaniem jeden z takich, powiedzmy, game changerów w świecie, ogólnie w naszym świecie czy w świecie biznesu, a mianowicie sztuczną inteligencją, która no, też siłą rzeczy przenikła no, w sumie w, właściwie w każdy obszar życia, a to, co ciekawe, to się dopiero właściwie zaczyna, bo największy boom, jak wiemy, to w, dopiero teraz jest, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, no zaczął się w dwudziestym drugim pod koniec. No i to też przeniknęło do, między innymi do rynku nieruchomości, a z tego względu, że mamy biuro nieruchomości, inwestujemy w nieruchomości, no to też tego na co dzień używamy i to bardzo, bardzo, bardzo pomogło nam w pracy, przyspieszyło, ulepszyło pewne procesy. No i z tym się dzisiaj z Wami podzielę, jak my to w praktyce wykorzystujemy, jak oszczędzamy na tym czas, jak zarabiamy na tym pieniądze i jak e, sprawiło, że to nasze życie jest po prostu, <laughs> po prostu lepsze, łatwiejsze. Także przechodząc do mięsa, e, jakie będę wymieniał trzy programy, jakich my używamy, no i jak je w praktyce jakby implikujemy, w jakie procesy u nas w firmie. Pierwszym jest jakże znany, lubiany i e, przydatny, kochany Chat G P T, nasz nowy przyjaciel w branży nieruchomości. I do czegoż ten Chat G P T my w praktyce w naszym biurze nieruchomości wykorzystujemy? No na dzień dzisiejszy jeszcze nie robi za nas <laughs> prezentacji nieruchomości sztuczna inteligencja, ale mm, takich kilka rzeczy, które nam bardzo, bardzo pomaga i układa, to jest tak. Pierwsza rzecz Chat G P T, jaką wykorzystujemy, to jest generowanie opisów nieruchomości, czy też produktów, whatever. Jakby można, może to wygenerować Wam od zera mm, jakiś opis danego, danego produktu, czy też nieruchomości. Tylko trzeba wiedzieć po prostu, jak to dobrze zrobić, jaką komendę mu tutaj, e, jaką, jaką komendą się posłużyć. Z tego względu, że dużo ludzi po prostu robi to źle, nie potrafi, bo on się błąka nie tam, gdzie trzeba. Są takie dwie, dwa sposoby, dwie zasady, można powiedzieć, w którym można to zrobić dobrze, prawidłowo, żeby ten opis, który Wam wygeneruje, był dla Was satysfakcjonujący. Zasada pierwsza to jest precyzja. Precyzja, z jaką określamy, co ten Chat G P T, w jaki sposób ten opis on ma wyglądać. To nie może być komenda w stylu napisz mi opis sprzedaży tej inwestycji, takiej nieruchomości, kropka, to jest za mało, nie będzie to raczej satysfakcjonujące. Musi być to bardzo precyzyjne. Czego dotyczy ten opis? Jakiej nieruchomości, czyli dane, dane wejściowe, jak najbardziej szczegółowo opisać tą nieruchomość, co jest w niej naj, e, waszym zdaniem najbardziej istotnego. Też trzeba patrzeć pod kątem klienta oczywiście kupującego, co w tej, co w tej nieruchomości jest najbardziej korzystnego dla z punktu widzenia kupującego, co chcielibyście, żeby w tym opisie wybrzmiało najbardziej, jakie ma wady, jakie zalety i te wszystkie inne dane, jaki, jaką długość ma, ile słów ma mieć mniej więcej opis. Czy chcecie opis taki krótki, nie wiem, na Facebooka, co ma tam mieć, nie wiem, sześć zdań, czy to ma być rozbudowany. Także to też jest bardzo istotna informacja, ile, ile słów powinien mieć ten opis, jak długi chcecie ten opis. Ja tak przypomnę, no opisy generalnie powinny być, im, no raczej ludzie nie lubią za bardzo czytać, także powinno być dosyć krótkie, treściwe, no i oczywiście zachęcające. Także tutaj to też trzeba wskazać czatu G P T, no ale to też nie mogą być dwa zdania, bo to po prostu słabo wygląda i nie ma tam e, jakichś tam sosu. Też jaką strukturę powinien mieć ten opis. Czy chcecie, żeby było wymieniane od jakichś strzałek, przecinek, czy to ma być jakieś wypunktowane, czy to ma być podzielone na jakieś sekcje, na załóżmy opis samej nieruchomości, opis budynku, opis lokalizacji. To też wszystko trzeba mu to określić, mu to napisać, w jaki sposób te, ten opis ma być po prostu wygenerowany. No i oczywiście też jakie C T A chcecie, czyli call to action, czyli co niech jakby też zarzucić mu, żeby jakieś powinno być, nie? Także, także takie rzeczy trzeba być precyzyjnym, podsumowując w tym, co się chce. To tak jak w życiu, jak ktoś nie wie, jak ktoś wie trochę, co chce w życiu, no to, to tak trochę coś dostaje, czyli nic. Jak ktoś precyzyjnie wie, co chce w życiu osiągnąć, no to idzie jak taran i przepycha się przez wszystko i to osiąga. Tak samo jak z używaniem narzędzi jakichkolwiek, no trzeba po prostu potrafić z nich korzystać. Tu Wam podałem w skrócie oczywiście recepty, jak należy w tym konkretnym wypadku tym się posługiwać, jakich powiedzmy zasady się trzymać. Drugi, druga zasada to jest tak zwany benchmarking, czyli macie jakieś opisy jakiejś sprzedaży nieruchomości czy produktów inwestycji i wklejacie kilka przykładowych, mówiąc czatu G P T, że słuchaj, to są opisy, które mi się podobają, po, zapoznaj się z nimi, jak się zapoznasz, napisz OK i na podstawie tych opisów potem dam Ci dane do wygenerowania nowego opisu. Tak? Czyli wklejacie kilka, powiedzmy, no najlepiej lepiej więcej niż jedno, ze trzy, ze, ze cztery jakieś opisy, yy, które Wam się podobają. No i potem na podstawie tego każecie czatu G P T wygenerować nowy, oczywiście z nowymi danymi, tak? Nowymi danymi jakiejś nieruchomości, powiedzmy. No i wtedy on jakby ma już odniesienie, co Wam się podoba w cudzysłowie, no i na podstawie tego generuje bardzo fajny sposób zupełnie nowy opis. Można oczywiście jedno z drugim połączyć, ale trzeba go w cudzysłowie zaprogramować, tego czatu G P T, żeby ten opis był naprawdę fajny i tak, tak, tak naprawdę z każdym innym poleceniem, co robicie w czacie, czacie G P T, trzeba w ten sposób działać. Im bardziej skomplikowane rzeczy trzeba robicie, tym bardziej trzeba być precyzyjnym. Im więcej danych trzeba mu podać, bo on wie wszystko, trzeba zawęzić jego jakby wiedzę do konkretów. Ok, także mamy opis nieruchomości, Chat G P T, tytuły, nagłówki. E, można dawać mu do polecenia, żeby dał przykładowo Wam dwadzieścia przykładowych e, nagłówków, tytułów e, chwytliwych, m, przyciągających e, w, jako ogłoszenie nieruchomości. I on wtedy daje Wam inspirację dwudziestu jakichś przykładowych tytułów. Oczywiście dajecie mu dane, jakiej nieruchomości ma to do-, dotyczyć. I fajnie macie już jakby taką bazę, inspirację na temat, co by tu fajnego, chwytliwego, jaki tytuł dać ogłoszenia, żeby tego klienta przyciągnąć, tak? Też warto zaznaczyć, pod jakiego klienta jest to nieruchomość, żeby też w tytule też miał to Chat G P T na uwadze. I w ten sposób może jeden do jednego nie wygeneruje Wam jakiegoś super, ale zawsze da Wam jakieś inspiracje, to na pewno dużo szybciej Wam pójdzie, że on Wam wygeneruje powiedzmy w minutę dwadzieścia jakichś pomysłów, a wygeneruje naprawdę dobre. No i z tego wybieracie sobie jakieś trzy, przerabiacie, łączycie, no i macie gotowy tytuł, nie? Dosłownie w kilka minut, naprawdę fajnej jakości, pomysłowy. I to po prostu działa, my z tego często korzystamy. Trzecie zastosowanie czatu G P T są to pisma, maile do urzędów różnego, różnej maści. Chat G P T bardzo fajnie, jak mu każecie oczywiście w takim stylu powiedzmy prawniczo-urzędowym pisać, to on to bardzo fajnie jakby w takim stylu pisze, czyli jakieś pisma do urzędu, maile um, i tak dalej, i tak dalej. On bardzo fajnie to generuje i to bardzo przyspiesza. Uwierzcie mi, ja już ostatnio nawet się przekonałem, odpisałem naszym partnerom biznesowym, no nie dowieźli, nie dowieźli w terminie pewnych rzeczy. No i napisałem maila, no przy oczywiście pomocy czatu G P T, no takiego w cudzysłowie troszkę opieprzającego ich, czemu się nie trzymają w terminie. Bardzo fajnie oczywiście uzasadnił w uprzejmy, kulturalny sposób, bo ja byłem trochę wkurzony, to chciałem im napisać od razu e, jak krowie na rowie, ale Chat G P T bardzo fajnie ujął to No czemu jest to ważne? Wymienił błąd naszego partnera. W tym wypadku chodziło o, o notariusza, który trochę spieprzył sprawę. No i po wysłaniu tego maila dosłownie za dwie godziny mieliśmy jakby <laughs> mieliśmy zwrotkę i sprawa została rozwiązana, tak? A tam gdzieś tam tydzień już się z tym nasz partner szamotał, a fajny, precyzyjny mail, dobrze napisany, odpowiednio konkretny, działa cuda. Tak samo w urzędach. Im lepsze pismo napiszecie, lepszego maila, tym szybciej przeważnie dostaniecie lepszą odpowiedź. Także Chat G P T nie musicie głowić, myśleć, kurde, jakby to do tej pani w urzędzie napisać, no bo nieruchomości niestety bardzo często spotykają się z urzędami, chcąc nie chcąc. Tylko Chat G P T może zrobić to fajnie za Was. Warto podkreślić, że to ma być oficjalny mail urzędowy do takiego urzędu, to Chat G P T to ogarnie rachu ciachu. Także takie trzy zastosowania czatu G P T, jest oczywiście tego więcej, ale nie będziemy tutaj, e, takie najważniejsze Wam e, podałem. E, dobra, teraz kolejne, bardziej wizualne jest taka aplikacja, ja oczywiście linki podam w opisie tegoż podcastu, reroom kropka A I. To jest taka stronka, na podstawie oczywiście <laughs> oparta na A I-u, gdzie to się bardzo przydaje, jeżeli macie jakieś mieszkanie do remontu albo no, w takim średnim stanie, to y, możecie tam uploadować na tą stronkę zdjęcia i wtedy to robi, <laughs> tak jakby, no to jest genialne, y, robi szybką taką wizualizację. Czyli załóżmy, że macie mieszkanie do remontu i wybieracie sobie potem styl, w jakim ma być te, te mieszkanie, te zdjęcie, ta nieruchomość i to szybko Wam jakby mm, generuje te same zdjęcie, tylko że powiedzmy w jakimś tam innym stylu po remoncie. Czyli robi tak zwaną, to co robi architekt za kilka tysięcy złotych, czy kilkanaście, A I potrafi robić to w tak zwaną wizualizację w dosłownie minutę. I możecie powrzucać tam zdjęcie mieszkania do, rem- do remontu i wyjdzie Wam po remoncie, czyli możecie uploadować to jako, <laughs> jako, jako wizualizację, tak? Bez użycia architekta, sami wrzucając do programu. No jest dziecinnie proste, żal z tego nie korzystać. No i też, no mówię, to Neandertalczyk sobie z tym poradzi, no bo wrzucacie zdjęcia, no bierzecie generuj, wybieracie sobie styl, w jakim chcecie i, i macie. Zresztą sobie, jak wejdziecie na tą stronę, to też zobaczycie, jakie to proste, fajne i przyjemne i w praktyce można to wykorzystywać. Zamiast współpracować z architektem, to To w ten sposób. No i też myślę, że no, zawód architekta z tego względu, że ten A I do, no, dopiero tak intensywnie zaczął się rozwijać, co będzie za pięć lat, tego nie wiem, ale no tutaj ich rola myślę, że się troszkę zminimalizuje i ludzie dużo więcej będą sami takie rzeczy robić przy użyciu oczywiście stosownych programów. Ja Wam podałem super fajny dla pośredników nieruchomości, ktoś sprzedaje swoje własne mieszkanie, czy inwestorzy mogą z tego korzystać. Dobra. Kolejna aplikacja jest to Leonardo kropka A I. To jest kolejny programik do generowania grafiki. Jak ktoś Was zna, jest taki to jest program chyba najbardziej popularny Midjourney. Leonardo to jest coś jego odpowiednik, tylko moim zdaniem jest bardzo intuicyjny, działa normalnie w przeglądarce i w wersji darmowej naprawdę sporo można tam zrobić, zdziałać, wygenerować. Także jest bardzo fajny, intuicyjny, moim zdaniem lepszy niż Midjourney. I co tam można robić? Można oczywiście generować grafikę z niczego. I też my tutaj bardzo często łączymy nasze działania w naszym biurze nieruchomości, że generujemy prompty, bo prompty muszą być w tym programie tylko po angielsku, w czacie G P T. E, czyli prosimy go, żeby napisał nam prompt na taki taki temat, weź wygeneruj nam nowoczesny dom na przedmieściach w takim stylu gotyckim powiedzmy. <laughs> E, po, prompt po angielsku, no i on nam generuje i potem można to na żywca wkleić do Leonarda i on wam wygeneruje stosowny picture. Także to Leonardo potrafi generować zdjęcia. Jeżeli potrzebujecie też coś na przyciągnięcie uwagi klienta do marketingu, także to może fajne nieruchomości generuje, realistyczne przede wszystkim, bo jest taka opcja realistycznych obrazków generowania. No i też oczywiście jak robicie content marketing na social media różnego rodzaju, no to możecie tam sobie generować obrazki do, do jakichś waszych postów. To też jest bardzo fajne. Nie trzeba szukać po jakichś Google'ach czy kupować na jakichś stokach, jak robicie to na firmowego social media, tylko po prostu na żywca sobie generujecie. Bardzo fajne, w różnym stylu. Tam jest tego wpytę, można w stylu jakimś anime to generować, w stylu no, realistycznym, w stylu takim, takim. Naprawdę tego jest dużo. Jest tam też um, tak zwana publiczna biblioteka, gdzie widzicie, jakie inni obrazki ludzie generują. No i można sobie te oczywiście obrazki ściągać. To jest wszystko publiczne. Albo też się inspirować i, i robić podobne. I też, co jest fajne, odnośnie praw autorskich, na dzień dzisiejszy nie ma uregulowanych to w kwestii prawie, prawnych, że możecie z tego korzystać normalnie na jakichś stronach internetowych, czy właśnie w social media. To, co wygenerujecie, jest to w pełni na dzień dzisiejszy legalne, a nie trzeba, mówię, kupować, się prosić kogoś o jakieś tam zdjęcia, nie? Tylko sami generujecie w trzy minuty i macie. Także to jest genialne i należy z tego korzystać. W nieruchomościach też jak najbardziej to się przydaje. Mówię, w content marketingu, czy też wygenerować jakieś zdjęcie tytułowe. Jest to po prostu fajne, korzystne, no i działa rewelacyjnie. Także moi drodzy, takie trzy rzeczy, czyli Chat G P T, Reroom i Leonardo A I. Z tego my korzystamy na co dzień w naszym biurze nieruchomości. No i to oczywiście daje nam przewagę konkurencyjną. No i też naprawdę generuje fajne efekty, oszczędza kupę czasu, także polecam każdemu przetestować w tych, no i się pobawić oczywiście, bo żeby się tego nauczyć, chociaż nie jest to, mówię, takie trudne, ktoś to coś tam ogarnia, komputery, no to, to, to zajmie mu pięć minut, ale żeby warto to ogarnąć, wdrożyć u siebie, czy też w jakimś innym biznesie, jaki macie, i naprawdę działa to rewelacyjnie. Drodzy słuchacze, na koniec ja Wam życzę to, co sam sobie bym życzył, żeby ten postęp technologiczny, jaki idzie, te zmiany, które są coraz szybsze, coraz bardziej gwałtowne, żebyście to przyjmowali z uśmiechem, z akceptacją, z radością, że idzie coś nowego, fajnego, bo świat się zawsze będzie zmieniał, coraz szybciej, jak widać, i trzeba się po prostu do tego adaptować, polubić te zmiany. I tego sobie Wam życzę, abyście po prostu te zmiany lubili, adaptowali do swojego życia i ulepszali, żeby wznosili swoje życie na wyższy, fajniejszy, łatwiejszy, ciekawszy poziom. Także jeżeli ten podobał Ci się odcinek, to co mówię, to też zapraszam do naszych innych odcinków. Już jest, mamy czterdzieści parę, mamy wywiady z fajnymi ludźmi, też content tego typu biznesowy, nieruchomościowy. Jeżeli Ci się podobało, komentuj, lajkuj, za wszystko serdecznie dziękujemy, wspieracie naszą działalność, a ja tymczasem żegnam się z Wami, trzymajcie się ciepło, cześć!